Tydzień wielkanocny w Lujdlu. Kurwa święta jak się patrzy. Wielkanoc to wyjątkowy czas. Czas, kiedy Polacy przypominają sobie o istnieniu barszczu białego. Babcia robi 3 tony sałatki jarzynowej, a stary chowa flaszkę pod serwetką. To święta, podczas których zamiast odpoczywasz, to zapierasz jak królik Duracella. Sprzątasz, gotujesz, pieczesz, kłócisz się z rodziną o politykę i walisz wódę na czczo, bo kurwa post jest. I właśnie dlatego lujdl odpala tydzień wielkanocny z ofertą tak zajebistą, że nawet Jezus by to pierdolił, wstałby i przyszedł na zakupy. Jajca pancerne XXL. Jajka tak twarde, że można nimi rozwalić głowę szwagra, jak zacznie pierdolić o polityce przy stole. Obite tytanową skorupą. Nie rozbijesz ich nawet młotkiem. 99,99. Zając Turbo Cox. Nie kurwa, to nie jest zwykły czekoladowy królik. To 500 gramów czystej belgijskiej czekolady napakowanej tak, że na sam widok dostajesz cukrzycy. Wersja limitowana dla hardkorów. Zając z chili. Je kawałek i płaczesz jak dziecko w śmigus dingus, bo tak z ciebie cieknie lawa. 14,90. Święconka premium na bogato. Tradycyjny koszyczek wielkanocny z polską kiełbachą, chlebem, chrzanem, wódką i bonem do Lidla na 50 zł, bo wiadomo, że po świętach się przyda. 1000 zł. Super Soaker Śmigusiak. Koniec z p***leniem się z kubkami i butelkami. Wal armatą wodną w sąsiadów. Ten sprzęt ma zasięg do 20 metrów. Przyda się też latem na protesty. 250-50. Śmigus dingus. Rozjebany. Kurczak halucynogenny. Wygląda jak zwykła pisanka, ale jak ją rozbijesz, to wyskakuje gumowy kurczak i wydaje z siebie dźwięk jak wkurwiona Grażyna w kolejce do mięsnego. Idealny prezent dla teściowej. 10,50. Jajeczna woda 96% ołtarzowa. Trunek świętszy niż woda święcona. Jesz kielona i nagle wiesz, jak wygrać w totka, skleić dobry biznes i wiesz, kto wygra wybory. Bonus działa też jako rozpuszczalnik do pisanek. 760,49. Babka, co zasysa cukier w promieniu 5 metrów. Jest tak słodka, że musisz jeść ją w rękawiczkach ochronnych. Składniki: 10 kg cukru, 5 litrów lukru, 3 kg masła i nadzieja, że przeżyjesz pierwszy kęs. 45,60. Mazur Chaos. Czy to mazurek, czy betonowa płyta? Chuj wie, ale jedno jest pewne. Lepiej kroić go piłą mechaniczną. 61,46. Kranówka święcona deluxe, bo nie każdy ma czas iść do kościoła po wodę, tylko odkręcasz butelkę i już jest poświęcona. Działa na duchy, grzechy i kaca po świątecznej libacji. Złoty 46. Fochująca baba. To ciasto nie tylko jebie cukrem, ale też obraża się, jeśli nikt go nie chce jeść. Po godzinie leżenia na stole wysyła pasywno-agresywne wibracje, a po dwóch babcia zaczyna mówić: no widzę, że nikomu nie smakuje.
12,89. Wielkanoc w Lujdlu, najlepsze promocje, jakie można święcić. Nie czekaj, bo takich cen to nawet Piłat by nie wydał. Łap koszyk, wpadaj do Lujdla i kupuj wszystko, co się da, bo po tych świętach i tak będziesz żałować, że wpierdoliłeś za dużo. Lujdl, tu nawet Jezus by zrobił zakupy.